Cześć, witam Cię w kolejnym filmie na moim kanale. Ja jestem Dominika i dzisiaj przygotowałam film z moimi ulubionymi produktami z Biedronki. Mam tych rzeczy całkiem sporo, więc tak samo jak w przypadku moich ulubionych produktów z Lidla, ten film również podzielę na dwie części i dzisiaj będzie pierwsza część, a druga część pojawi się na moim kanale za 2 tygodnie. A jeśli chodzi o samą Biedronkę, to ja nie mam zbyt dobrych relacji z tym sklepem, nie za bardzo lubię tam robić zakupy, bo mam wrażenie, że tam panuje taki wieczny chaos, że często produkty są niedostępne, ale mimo to mam tam kilka swoich ulubionych produktów, dlatego postanowiłam, że Wam je pokażę. Dodam jeszcze, że ten film to taka moja subiektywna opinia, moje ulubione produkty, a także nowości, które udało mi się dzisiaj znaleźć i które mnie zainteresowały. Przygotowałam też paragon, tak więc do każdego produktu podam jego cenę, która jest aktualna na dzień dzisiejszy. Rozpoczniemy sobie od lodów i tutaj mam takie mini Big Milki. Tutaj w opakowaniu jest 10 sztuk i mamy smaki waniliowy, truskawkowy i czekoladowy. Tutaj producent nas informuje na opakowaniu, że są one bez sztucznych aromatów i bez barwników, bez glutenu i są bogate w wapń. Mimo to ich skład nie jest jakiś super wyróżniający się, powiedziałabym, że to jest taki standardowy skład lodów, ale to, co te lody wyróżnia, to to, że jeden taki lód ma tylko 30 kilokalorii. Tak więc jest to bardzo mało jak na produkt tego typu. Ja sobie je wyjęłam z opakowania i tak one wyglądają. Tutaj mam smak truskawkowy, a tutaj czekoladowy. Są dosyć małe, ale myślę, że takie dwa lody w zupełności zaspokoją naszą ochotę na słodkie. No i mamy tutaj tylko 60 kilokalorii. Wiadomo, nie jest to jakiś produkt prozdrowotny, tylko bardziej produkt rekreacyjny i przy dobrze zbilansowanej, zdrowej diecie takie produkty myślę, że jak najbardziej można sobie włączać w takich małych ilościach. A jeśli chodzi o cenę tych lodów, to tutaj w opakowaniu jest 10 sztuk i w standardowej cenie kosztują one 11,99, a mi udało się kupić je w promocji i zapłaciłam za nie 5,99. Drugim produktem, który chcę Wam dzisiaj pokazać, będzie lawasz. I produkt ten jest dostępny od jakiegoś czasu w stałej ofercie Biedronki, co bardzo mnie cieszy, bo jest to naprawdę bardzo fajna alternatywa do takich zwykłych sklepowych tortilli. I już Wam tłumaczę dlaczego. Zwykłe tortille mają naprawdę długi i taki niezaciekawy skład, a tutaj w tym lawaszu mamy tylko 5 składników i jest to mąka pszenna, woda, sól, fermentowana mąka pszenna i zakwas pszenny. I tak jak podaje tutaj producent, lawasz to najstarszy rodzaj chleba w stylu ormiańskim. Zjedz go samego lub zawij w niego ulubione składniki, na zimno lub na ciepło. I taki lawasz możemy traktować praktycznie tak samo jak tortille. Możemy w niego zawijać różne warzywa, serki, mięso, ryby, a nawet jajecznicę i możemy sobie na przykład go tak zapiekać na ciepło. Jedynym jego minusem jest to, że się kruszy. Aha, i czytałam też, że ten lawasz szybko pleśnieje, ale można go mrozić, tak więc myślę, że to będzie bezpieczniejsza forma jego przechowywania, jeśli nie jesteście w stanie zjeść całego opakowania naraz. I tutaj w opakowaniu mamy 5 takich placków. Jeden placek to 200 kilokalorii, prawie 3 gramy tłuszczu, 37 gramów węglowodanów, 1 gram błonnika, 6 gramów białka i 1 gram soli. Jeśli chodzi o cenę, to produkt ten kosztuje 4,49 i możecie go znaleźć przy pieczywie.
Kolejnym produktem będzie makaron, ale nie taki zwykły makaron, a świeży makaron jajeczny, który jest dostępny w lodówkach. Jeśli lubicie makarony, to taki świeży makaron jest naprawdę pyszną opcją za każdym razem. On ma też krótki termin ważności, bo tutaj mam go ważny jeszcze 5 dni od zakupu i jego czas przygotowania to 6 minut. Jeśli chodzi o skład, to mamy tutaj mąkę z pszenicy twardej durum, więc bardzo fajnie, bo jest to bardziej wartościowa mąka od zwykłej mąki pszennej i jajka z chowu ściółkowego oraz woda. Ja wcześniej widziałam już tego rodzaju makarony, ale zawsze to były takie grube makarony w stylu tagliatelle, a tutaj mamy makaron spaghetti, więc jestem bardzo ciekawa, jak będzie smakował. I tutaj producent sugeruje, że są dwie porcje produktu i w jednej porcji mamy 125 gramów i 350 kilokalorii. I jeśli chodzi o cenę, to taki makaron kosztuje 4,39. I teraz czas na moje ulubione batoniki, których po prostu nie mogło tutaj zabraknąć. I mowa oczywiście o proteinowych batonikach bez dodatku cukru. Są one dostępne w dwóch smakach i pierwszy smak to orzechowo-karmelowy i tak on wygląda. A drugi smak to nowość, jest to smak nougat caramel i tak się prezentuje. Jeśli chodzi o skład, to nie jest on może jakiś wybitny, ale ten batonik nie jest słodzony zwykłym białym cukrem, tylko słodzikami i dodatkowo jest wzbogacony w białko, tak więc jest to lepsza opcja od takich zwykłych batoników, a jest równie smaczny. I jeden taki batonik to 241 kilokalorii, 15 gramów tłuszczu, 15 gramów węglowodanów i 13 gramów białka. Jeśli chodzi o cenę, to jeden batonik kosztuje 2,99 i nie znajdziecie go na standardowym dziale ze słodyczami, tylko tam, gdzie są płatki owsiane. Kolejnym produktem są jogurty z serii Fruvita Pure i ja tutaj mam o smaku jagodowo-bananowym. Tak się prezentuje. I to, co wyróżnia te jogurty, to ich skład, bo mamy tutaj naprawdę czysty i krótki skład. Jest to tylko jogurt naturalny 70% i owoce 30%, w tym banan 18% i jagody 12%. Czyli jak widać, da się zrobić fajny produkt z krótkim składem, który nie jest słodzony cukrem, nie ma miliona zbędnych dodatków i ten produkt będzie też fajny dla dzieci. Jeden taki kubeczek ma 150 gramów i tutaj mamy 136 kilokalorii, 5 gramów tłuszczu, 17 gramów węglowodanów i 6 gramów białka. A jeśli chodzi o cenę, to taki kubeczek kosztuje złoty 79, tak więc wydaje mi się, że całkiem spoko. Dobra, lecimy z kolejnym produktem i tym razem będzie to tofu, ale nie takie zwykłe tofu, tylko tofu marynowane. I będzie ono o smaku sweet chili. Ogólnie tofu jest fajnym zamiennikiem mięsa, bo ma sporo białka i ono ogólnie samo w sobie nie ma jakiegoś smaku, więc będzie smakować tak, jak je przyprawimy. A dla osób, które jeszcze nie do końca wiedzą, jak je przyprawić, takie tofu marynowane będzie fajną opcją, bo ono samo w sobie będzie miało już fajny smak. A jeśli chodzi o tą marynatę, to mamy tutaj wodę, olej rzepakowy, cukier, sól, aromaty naturalne, przyprawy takie jak chili, imbir, suszona cebula, suszony czosnek, suszone pomidory, ekstrakty przypraw i skrobia kukurydziana, czyli jest nawet ok. I na początek właśnie można sobie kupować takie tofu marynowane, a potem już naturalne i samemu doprawiać do smaku. I takie tofu fajnie sprawdzi się jako dodatek do kaszy, do makaronu, albo ogólnie jako taki białkowy dodatek do obiadu. Można sobie je podsmażyć na patelni albo upiec w piekarniku.
Można je też pokroić i nałożyć na kanapki, tak więc zastosowań jest naprawdę sporo. A jeśli chodzi o makro, to tutaj w 100 gramach mamy 128 kilokalorii, 7 gramów tłuszczu, 2 gramy węglowodanów, 12 gramów białka i 1,6 grama soli. No i ta ilość tłuszczu i soli wynika tutaj właśnie z tego, że to tofu jest w marynacie. Tofu naturalne będzie miało na pewno lepsze makro. I jedno opakowanie takiego tofu kosztuje 4,39. I kolejnym produktem, który chciałabym Wam dzisiaj pokazać, są tarte buraczki. One są w takim słoiku. Ten słoik ma 500 gramów i on wychodzi fajnie cenowo, bo kosztuje tylko złoty 99. Jak dla mnie takie buraczki są świetnym dodatkiem do obiadu, szczególnie teraz w sezonie jesienno-zimowym, kiedy dostęp do świeżych owoców i warzyw jest naprawdę ograniczony. Tutaj tylko odkręcamy sobie słoik i mamy robotę z głowy, a dostarczamy sobie porcji warzyw. Oczywiście można też buraki kupić surowe, ugotować je, zetrzeć na tarce, no ale nie czarujmy się, jest to długi proces, a poza tym jest to bardzo brudna robota, tak więc taka opcja jest bardzo wygodna. I tutaj w składzie mamy buraki ćwikłowe, wodę, cukier, ocet spirytusowy, sól, regulator kwasowości, czyli kwas cytrynowy i przyprawy. I w 100 gramach mamy 44 kilokalorie, 0 gramów tłuszczu, 8 gramów węglowodanów i 1,4 grama białka. Według mnie słoik takich buraczków warto mieć zawsze w swojej szafce, jeden na zapas i jak nie będziemy mieć dodatku do obiadu, no to tutaj mamy już gotową opcję. Dobra, lecimy dalej i kolejnym produktem jest gyros roślinny z firmy GoVege na bazie grochu. I tutaj w składzie mamy wodę, ekstrudowane białko grochu, olej rzepakowy, białko pszenne i przyprawy, w tym papryka i oregano, do tego sól, cukier i aromaty, czyli skład jest naprawdę krótki i fajny. I tutaj nie mamy w składzie soi, więc jest to fajna opcja dla osób, które nie mogą jej spożywać. I w jednej porcji, czyli w połowie takiego opakowania mamy 223 kilokalorie, 14 gramów tłuszczu, 7 gramów węglowodanów, 2 gramy błonnika, 17 gramów białka, czyli naprawdę bardzo fajnie, i 1,4 grama soli, czyli też sporo. I taki produkt jest fajną alternatywą dla mięsa, z tego względu, że ma naprawdę sporo białka i możemy sobie go podsmażyć na patelni, dodać do tego jakieś warzywa i całość właśnie zawinąć do tortilli. Ale też fajnie sprawdzi się na przykład do spaghetti albo do innych potrawek na bazie kaszy czy ryżu. Można też do tego dodać pomidory i naprawdę fajny obiad będzie gotowy. A jeśli chodzi o cenę, to takie opakowanie składające się z dwóch porcji kosztuje 7,39. Kolejnym produktem będzie twarożek Grani, ale koniecznie z Piątnicy. Ten jest według mnie najlepszy, bo ma taką fajną, zbitą konsystencję. Ja bardzo lubię wykorzystywać go do nadzienia do naleśników, ale też na kanapki na przykład w słodkiej wersji z owocami, ale też na przykład w połączeniu z pokrojonymi warzywami jako taki twarożek na słono. I taki twarożek jest fajną i wygodną opcją, bo nie musimy go już niczym rozrabiać, tylko jest gotowy do spożycia. No i ma też malutkie opakowanie, bo mamy tutaj tylko 150 gramów, więc możemy go zjeść praktycznie na raz. A jeśli chodzi o skład, to mamy tutaj twaróg, śmietankę pasteryzowaną i sól, czyli krótko, zwięźle i na temat.
I w 100 gramach takiego produktu mamy 90 kilokalorii, 4 gramy tłuszczu, 2 gramy węglowodanów, 11 gramów białka. Więc fajny skład i fajne makro. A jeśli chodzi o cenę, to opakowanie takiego twarożku kosztuje złoty 99. Dobra, teraz czas na majonezy, ale oczywiście w takiej odchudzonej wersji. I mam tutaj majonez wegański z firmy Go Vege i majonez lekki z Winiary. I rozpoczniemy sobie od tego majonezu wegańskiego, bo on jest dostępny w stałej ofercie Biedronki. I tutaj w 100 gramach produktu mamy tylko 312 kilokalorii, czyli połowę mniej niż w takim zwykłym, tradycyjnym majonezie. A jeśli chodzi o skład, to mamy wodę, olej rzepakowy, musztardę, skrobię modyfikowaną, ocet winny, cukier, sól, stabilizatory, koncentrat soku z cytryny i aromaty naturalne. Aha, i jeszcze przeciwutleniacz, czyli jest troszkę gorszy niż skład zwykłego majonezu, no ale mamy tutaj połowę mniej kalorii, więc jest to naprawdę bardzo dużo. Drugim produktem jest właśnie ten majonez z Winiary i on nie jest wegański, a w 100 gramach ma 338 kilokalorii, czyli podobnie, też prawie połowę mniej. I w składzie mamy wodę, olej rzepakowy, żółtko jaja, cukier, skrobię kukurydzianą, musztardę, ocet, sól, regulatory kwasowości, aromat, czosnek, substancja konserwująca i barwniki. No czyli te składy są bardzo podobne i mają podobną kaloryczność. Tak więc jeśli lubicie majonez i chcielibyście sięgnąć po coś mniej kalorycznego, to bardzo Wam polecam te produkty, a w szczególności ten majonez lekki z Winiary. Jak dla mnie on jest identyczny w smaku jak zwykły majonez, natomiast ten wegański jest taki bardziej octowy, że tak powiem. A jeśli chodzi o cenę, to ten majonez wegański kosztuje 2,99, a majonez z Winiary kosztuje 3,99. I ostatnim produktem są świeże tortellini, które ostatnio właśnie odkryłam w Biedronce i one są z serem ricotta i ze szpinakiem. Tak wyglądają. Jak dla mnie takie tortellini są super dodatkiem do sałatki. Wystarczy dodać jakąś właśnie taką bazę w stylu rukoli, roszponki albo zwykłej sałaty. Do tego jakieś warzywa w stylu pomidora, papryki i do tego te tortellini i mamy naprawdę fajny lunch albo kolację. I to, co jest fajne w tych pierożkach, to ich czas przygotowania, bo wrzucamy je tylko na minutę do wrzątku i są gotowe. A jeśli chodzi o skład, to mamy tutaj ser ricotta, płatki ziemniaczane, olej słonecznikowy, serwatka w proszku, szpinak, bułka tarta, sól, błonnik kukurydziany, naturalne aromaty i makaron, czyli mąka pszenna, jaja, semolina z pszenicy twardej durum. Czyli ten skład jest naprawdę przyzwoity, a w 100 gramach mamy 256 kilokalorii, 7,7 g tłuszczu, 37 g węglowodanów i prawie 9 gramów białka, a jedno takie opakowanie to 250 gramów. A jeśli chodzi o cenę, to kosztują one 6,99 i wiem, że są dostępne jeszcze w opcji z pomidorami i z mozzarellą i w jakiejś wersji z szynką i chyba też z pomidorami.
Ok, w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Jeśli spodobały Ci się moje dzisiejsze propozycje, to koniecznie zostaw łapkę w górę, komentarz i zasubskrybuj mój kanał. Zapraszam Cię też na moją stronę internetową dietetykpowszechny.pl i na mojego Instagrama. A my widzimy się już za tydzień w kolejnym filmie. Cześć!